Do wykonania ćwiczenia weź cienką gumę grubości Twojego małego palca, umieść ją powyżej swojej głowy, chwyć na szerokości barków. Wykonujesz ruch klasycznego face pulla z gumą, ale w końcowej fazie dodajesz jeszcze wyciśnięcie gumy nad głowę. W momencie, w którym wykonujesz ten ruch, Twoja uwaga ma być skupiona na tym, żeby tułów był prosto, czyli pępek jest delikatnie do kręgosłupa, albo jeśli wolisz myśleć o tym w ten sposób, to ściągasz żebra do miednicy i ramię, jego linia równa się z uchem. Nadgarstki są proste. Jeszcze raz. Ok, jeśli chcemy ćwiczenia utrudnić, to możemy je wykonać na przykład jednorącz, bo sytuacja być może będzie tego wymagała, więc schodzę piętro niżej do wykroku w klęku. Jeśli lewa noga jest z przodu, to ręka po przekątnej, czyli prawa, będzie wykonywała ruch. Wyciągam głowę czubkiem do sufitu, tak żeby wydłużyć i ustabilizować postawę. Lekko napięte pośladki, znowu kontrola brzucha. Face pull jednorącz i wyciśnięcie gumy nad głowę, tak żeby zrównać linię ramienia z moim uchem.